Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that said she wanted pronto.
Siema, z tej strony Hogaty, a dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w G T A San Andreas na trybie single player i jak widzicie, zaszły pewne zmiany w naszym C J-u. Po raz już kolejny chciałbym was powitać nowym C J-em w tej najlepszej jakże serii na kanale. E, dzisiaj C J i nie wiem, może tak już zostanie do końca, e, zostanie w takim stylu jakby, no kurde, takich lat osiemdziesiątych, takiego murzaja C J-a, który po prostu jeszcze, chodzi o to, że on ma styl walki, ten, ten jakieś kung fu kara, kuta karate czy, czy coś takiego, nie? Czyli jakieś buty na koturnach, podnosi nogę do góry, pyk, robi i widzicie tutaj taką makobrę. To jest, it's a black cobra, it's a black salami. No, dlatego go nazywają no, Black Salami. Nie, to, to inaczej, to, to, to akurat nie P D K, dlaczego C J-a mogliby nazywać Black Salami. No ale dzisiaj kontynuujemy sobie oczywiście w G T A San Andreas misje mm, główne, e, jako że ostatnio były poboczne. I tak jak mówiłem, no ten odcinek jest nagrywany do przodu, także nie mam protipów od Piotrka Danewicza, ale mam trochę komentarzy, bo właśnie to jest ten plus, że mm, co dwa odcinki jest nagrywany, e, są nagrywane misje główne, ponieważ dzięki temu, w ogóle my teraz jedziemy do rezydencji Mad Doga, jak widzicie, i mamy misję C J, a nie Sweeta tam, e, bo dzięki temu wy odpowiadacie na misję, e, tak jakby fabularne odpowiedzieliście tam dwa odcinki temu, a akuratnie ja nagrywam powiedzmy drugi do przodu i, e, i dzięki temu no mogę z waszych komentarzy e, skorzystać. Omandi ogólnie pisał, że Hogaty, misje policyjne nie mają dwunastu levelów, tylko około sześćdziesięciu. Serio, wiem to, bo oglądałem u Lucka G T A San Andreas po prostu i on robił do sześćdziesiątego właśnie i się nie skończyło nawet, więc można powiedzieć, że ponad sześćdziesiąt levelów. No i dobrze ci odpowiedział Bleachby, czyli nie do końca prawdą jest, że ta misja może trwać w nieskończoność, jednak do otrzymania za nie nagrody, jak i do jej zaliczenia jest wymagane tylko dwanaście poziomów. No podobnie tak samo, wiesz, jest w innych misjach, e, typu nawet w tych najgorszych takich misjach typu, no nie wiem, że w kamieniołomie jak byliśmy, e, czy coś, no robimy do pewnego poziomu, żeby tak jakby zaliczyło nam zrobienie tej misji, żeby otrzymać za nią profit, ale no później możemy ją robić w dalszym ciągu, no bo to jest w końcu misja dodatkowa taka, która nie ma związku już, e, z fabułą zbytnio, także dostajemy profit i tyle, można sobie robić ile chcemy. Tak samo misję sanitariusza i, i tego typu sprawy. Bleachby ogólnie bardzo fajny komentarz dał, jeżeli chodzi o czołg chyba? Czekajcie, nie, kto dał o czołg? Fajny komentarz. Eee, chyba, chyba Bleachby, ale to za chwilę może przeczytamy, bo, bo już zmierzamy tutaj do rezydencji Mad Doga i będziemy wykonywali misję. Jeszcze przeczytam. Aha, Kobel, ile razy mi Sweet Karakan wbiegł pod koła auta, jak tiltowałem, to nie wiem. No, to samo niestety mam. Wiecie co? Zapiszemy sobie jeszcze grę. Eee, tutaj Trollo napisał, weźcie insurgent...
Okej, kolego, to jest G T A San Andreas, nie G T A pięć, także podziękuję za tego typu komentarz. Eee, dobra, wiecie co zrobimy? Tak, przeczytam jeszcze Tomka. Tomek tam coś napisał wcześniej, ale to było chyba w tamtym odcinku brane pod uwagę. Jeśli chciałbyś z C J-em zagrać w kosza, to najlepiej to zrobić przed ostatnią misją, gdyż po ostatniej misji piłki na boiskach pojawiają się bardzo, bardzo rzadko. Kolejny bug, ale chyba jest na niego jakaś poprawka. To tyle na dziś, pozdrawiam, dzięki Tomek. Eee, i lecimy z misją ZAMIESZKI.
Hey, be quiet, be quiet.
Come on, you bunch of wankers. This is unbearable.
Shut up.
Officers Eddie Pulaski and Frank Tenpenny, both hardworking members of a community policing unit, have been charged with racketeering, corruption, narcotics, and sexual assault.
They brought it on themselves.
That bastard cost me my farm, and he hogged the bong.
Fellow officer Ralph Pendlebury, who had threatened to turn state's evidence and who was then found shot dead in a supposedly unrelated gang incident.
I say twenty years.
Try five years. Cops always get off easy.
Yeah, I heard that.
Lost evidence, retracted witness statements, and now the disappearance of fellow officer Jimmy Hernandez and Officer Pulaski himself, believed to be on the run. Oh wait, they're exiting the courtroom now.
That bastard Pulaski will probably turn up dead just like the rest of
listen, listen.
In light of the lack of evidence against my client, the district attorney's office has seen fit to drop all charges
them.
What?
against this innocent man.
That's bullshit.
You see? You can't trust the system, man.
Truly This surprise decision is wholly unprecedented.
Oh, man, ain't no justice. It's just us.
I know. I've been arrested numerous times for totally natural behavior.
Los Santos will burn tonight.
Ain't nobody gonna be riding in my hood.
I don't know about that, Holmes. Look, the whole city is going up. People are fucking pissed off about this.
Oh, here we go.
People don't know what they want. We all being used.
You see, man, it's always the same, friend. Power systems corrupt everyone.
Look, I say we go secure the hood. We ain't getting shit together so some idiot can burn it down.
Shit's real fucked up, man.
Yeah, but we gonna handle this ourselves.
No okej, jedź z powrotem na Grove Street. Jak widzicie, zamieszki w mieście będą narastać.
Man, you gotta ease up some.
No, chcecie sobie coś pogadać, bo ja nie wiem, czy mogę już zacząć.
How does scum like Tenpenny stay on the street?
Man, I don't know. It's just the way shit's stacked, I guess.
Man, this is fucked up. We should take that bastard down ourselves.
And we will, sweet.
No dokładnie, Sweet. Powinniśmy sami za załatwić w końcu Tenpenniego. No, jak widzicie, wymiar sprawiedliwości stwierdził, że Tenpenny nie robi nic złego.
Oh, Maccer, he got a little problem he can't control.
What kind of problem?
He can't stop, you know, giving himself a little bit.
What, you mean he likes to consult Professor Hans Jerkoff?
<laughs> Yeah, regularly.
Spank the monkey?
Yeah.
Take Pomula out?
Quit it.
Burp the worm?
Enough, man.
Jezu, i te tłumaczenia na polski, okej. E, lecimy w takim razie na Grove Street, jak mówiłem. E, jeszcze przeczytam tutaj Bleach B, co pisał. W tej misji Sweet wygląda jak totalna siemierga, ale jak to przechodziłem na starym komputerze, to Sweet był istnym terminatorem, pogromcą, pogromcą ballasów. Ale to musiał być ewidentnie przypadek lub błąd gry, bo u mnie w tej misji Sweet zamiast A K czterdzieści siedem nosił M cztery.
Shit, look at this place. Even old ladies robbing shit.
I guess it's better than staying home and watching the shopping channel.
Yeah, go out there and get yourself a bargain.
Mm, Okej, jak w ogóle zauważyliście, ludzie, ludzie tutaj latają po mieście i właśnie zamieszki robią.
Shit, man. People real mad. Tenpenny responsible for all of this. As if the ghetto ain't wrecked enough. Come tomorrow, most of the Simpsons gonna have new T V.
Look at them, like angry kids or some shit. They just tearing up their own neighborhood. Nothing good is gonna come of this.
No, także no jest lipa. I tutaj Bleach B jeszcze pi- pisze, e, że e, odnośnie tego, odnośnie tego, Jezu,
Tear itself apart.
odnośnie tego komentarza, jak było, e, żeby czołgiem robić misje policyjne, e, że da się to zrobić, tak, czekajcie, to już nas e, zrzucił, to ludzie ciągle by ci uciekali, cóż i tak i nie, czołg jest powolny, ale nie aż tak powolny, powinieneś ich dogonić, ale pociski jakie wystrzeliwuje już nie, wystarczy, że podejrzani znajdą się w twoim zasięgu, co pozwoli ci na szybką anihilację. E, możesz też szukać na YouTube właśnie ten, no wiesz co, ja, ja rozumiem, ja rozumiem, o co chodzi. E, ja nawet powiem więcej, większość rzeczy, większość misji, czy większość jakichś takich rzeczy dodatkowych w grach da radę zrobić na inne sposoby, niż jest to przewidziane w ustawie, można powiedzieć. No ale chodzi o to, że jednak nie jest to taka szybka sprawa, to, bo wszystko tak naprawdę w takich grach sandboxowych można zrobić, jak ktoś znajdzie na to sposób i ma na to czas, żeby się bawić. Stanty też są, stanty jeden na milion, ale to nie znaczy, że w trakcie zwykłego grania, w trakcie zwykłego odcinka, no każdy będzie to robił. No, no nie bardzo mi to pasuje, żeby, żeby to robić. Może na live'ie, może na live'ie możemy się coś takiego pobawić. Dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego widzieć na live'ie, ale raczej na odcinku nie. Ogólnie właśnie jeszcze, bo chyba nie, przyp- nie przypominałem na początku, patrzcie, tu się dymi już. E, ogólnie przypominałem na początku, ale jeżeli odcinek wam się spodoba, możecie śmiało zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, no i włączyć powiadomienia. Okej, e, wlatujemy na punkcik i, i lecimy dalej z misją.
Up some homies and get the hood locked down.
You need anything, give me a call. I'ma check out the city and see what I can see.
You be careful out there, C J.
No okej, misja wykonana. I teraz pytanie za sto punktów, tak na dobrą sprawę, ponieważ wykonaliśmy jedną misję główną i zastanawiam się, czy by kolejnej nie zrobić. Ale to jest naprawdę, to jest coraz, coraz, coraz bliżej, to już jest coraz bliżej końca. E, także zastanawiam się, czy by po prostu hmm, zrobić coś teraz dodatkowego, ale ta misja była krótka, tak naprawdę no przejechaliśmy się z jednego domu do drugiego. Nie, dobra, lecimy z kolejną misją. Walić to.
Yeah, so get the place locked down. No one's gonna ruin the hood. You hear me? No one. All right, see you.
What up?
We almost got the hood under control, man. C J, this is some serious shit, man.
Hey, man, I know, man. I went through a lot of shit for this family since you been gone, so I know.
What? For yourself, not for the family. Don't get shit confused, nigga.
Man, when you gonna give me a break?
When you stop acting like you the man. You keep yapping on what you done did, let me tell you what I done did. When Kendl needed shoes, I went out and got the money. When Moms needed an operation, I robbed people for the bread. While you off in Liberty City thinking about your own shit. For five years, come on, man. Now you do something you wanna fucking pray? Nigga, please.
That ain't fair, man.
Carl! Man, I need your help.
Man, I'm kinda busy right now with family shit.
I helped you guys, hombre. It's time you helped me and my homies. My hood screwed up too. We got this shitty neighborhood on lockdown now.
All right, what you need?
It's time to get my old gang back together. Push out those yay-slanging punks, eh?
I know, but I got a lot going on right here in my own hood, man. And I made my brother a promise.
All your brother wants you to do is pay back your debt, C J.
All right, I hear you. I got your back. Come on, let's roll.
Orale, the barrio's coming back.
Okay, so what's the plan?
We're gonna meet three of my veteranos over at Unity Station.
Three? Is that all? All right, I'm gonna get a couple of family boys to come through, too.
Okej, zwerbuj kilku członków gangów z Grove Street, Grove Street. No okej, no tylko że... Co oni robią? Wytyfy? Czemu gościu z diglem lata? Czekajcie, bo ja go... Dobra, zwerbuję tego. Zwerbuję tego, jeżeli się da. W ogóle wytyfy te, te goście. Dobra, zabity. Mogę cię zwerbować, chodź gościu z diglem, przydasz się na pewno. Lecimy stąd. Powerbuję jeszcze kilku chłopaków.
Grove needs you. We off on the hoorah. Hey.
Chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy z nami. Czekajcie. No halo, dobra. E, mogę jeszcze kogoś zwerbować, bo wydawało mi się, że mógłbym kogoś.
Shit's real serious, man. Look at the streets, eh?
Yeah, we better watch ourselves, man.
Okej, musimy w takim razie iść normalnie chyba, nie? E, nie chcę się dać złapać na terenie Ballas. Aha, no okej, rozumiem. Gdzie my musimy dojść w takim razie? No, musimy tam dojść, aż do Unity Station.
Man.
No, kawałek jest do tego, powiem tak. Ta babeczka, co ucieka z tym, z telewizorem. X D! <laughs> Patrzcie na to. Wszyscy z telewizorami nagle uciekają po mieście. Ej, bez kapi, wszyscy z telewizorami. O, już jest zniknął telewizorek? Zniknął ci telewizorek? Kurde. A czekajcie, bo... Kurde, kung fu! C J Kung Fu, widzicie? Dlatego mi, mi był ten strój potrzebny. Kurde, z kung fu jej dojedziemy.
Here, I, uh, I have a question to ask you.
Yeah, what?
Hey, watch where you... Well, it's, uh, it's personal.
Come on, man. We brothers, you and me. You can ask me anything.
Gonna get my music over my dead body. Hey, you...
No okej, zapytasz się, Cezar, bo ja nie wiem, ile mam nie gadać, żebyś ty się zapytał i żeby cię podgłośnić w razie czego w kwestii dialogowej. Nie no, my będziemy iść, bo mamy dużą, strasznie dużą grupkę, która tutaj za nami podąża, a nie chcę jej stracić, także fajnie byłoby też, żeby ten Cezar jednak podbiegł za nami, a nie się zgubił gdzieś tam z tyłu. Co robi w tym momencie? Tak trochę...
Slow down, Carl.
Wy... Wytyfy, Cezar, ja jestem tutaj! Zostawiłeś Cezara! Cezar, ty się sam, gościu, zostawiłeś. Cezar, tu jestem! Ja pierdzielę, no i e, takich misji nie lubię, no. Nie lubię tego, no. No co, chodź, chodź, Cezar.
Okay, here goes. I want to ask Kendl the question.
What's the problem? Call her, dude. Here, use my phone.
No, Holmes, the question.
What? Oh, shit, you mean pop the question? Well, I'm okay with that. You know, I appreciate you asking my permission and shit, but...
Nah, I know you're cool, Holmes, but it's sweet, man. He's the problem. Can you talk to him?
Sure thing, Cesar. I'll talk to him.
Thanks, C J. That means a lot to me, Holmes.
<laughs> Pogadam z kolesiem. I to jest to, jakby ktoś mówił o polskim tłumaczeniu, że ono jest takie mega dobre. Pamiętam, były takie osoby, które mówiły, przecież polskie tu w polskim tłumaczeniu tak było napisane. Przecież tak było napisane w polskim tłumaczeniu. Przecież polskie tłumaczenie to musi być mega dobre. No, no nie jest. E, tam była jeszcze kwestia wcześniej Kendl, która coś mówiła i było jakby e, w tym, była jakby facet to mówił tak, że była za, zapisana kwestia właśnie dialogowa, jakby gościu to mówiło właśnie, a nie, a nie babeczka, także no to tyle, jeżeli chodzi o poprawne tłumaczenie. Chodź, Cezar, bo to zaraz wybuchnie, gościu. Chodź, chodź, proszę cię, no kto nas przy... Wytyfy ci ludzie. Ci ludzie aż tak powariowali, tak? Rozumiem? No okej. W ogóle wykruszył, cały gang się wykruszył, zostało, został Cezar i trzech gości ze mną tylko. Nie wiem, może tak miało być? Nie wiem. No ale okej, ale lecimy w dalszym ciągu. Już jesteśmy obok Unity Station. Także mam nadzieję, że dobiegniecie w miarę szybko. Jak widzieliście, te wściekłe pięści węża, które zrobiłem, były bardzo dobre. Te wściekłe nogi węża też były bardzo okej. No i okej, no i lecimy w takim razie. Go i Unity Station, już prawie jesteśmy. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie jakiegoś samochodu teraz. No, albo jak trzeba będzie, to już będzie jakiś samochód tutaj. O Jezu, no chyba będziemy potrzebowali czegoś. Gościu ma katanę!
Those vagos, man, I'm gonna cut those cacos.
Ráspalo hasta el hueso. Hey, carnales, what's cracking, Holmes?
Cesar, and you must be C J.
Cesar says you cool, so we cool, Holmes.
Okay, check it out. We're gonna have to work our way through this neighborhood to get to my house. If we stick together, those vagos pendejos won't stand a chance. Watch each other's backs, amigos. Hasta la muerte!
Hasta la muerte!
Hasta la muerte!
Hasta la muerte! Dobra, jeszcze nasi są, zieloni, no to idziemy. On ma trzech, ja mam trzech. W ogóle gościu Los Aztecas z, z tym, z kataną X D. E, po prostu, no dobra, wchodzimy na... O fuck, miałem nie strzelać chyba jeszcze.
Northside Vagos, asshole!
Dobra, hasta la muerte, czy coś. Ach, kurde, uwielbiam, po prostu. Nie, no mam jakiś taki fetysz, że uwi- uwielbiam, jak tutaj mówią po tym, w tym, w tym dialekcie swoim, kurde. Eee, dobra, ten taki, nie wiem, to jest hiszpański, czy, czy jaki to tam? <laughs> Meksykański X D. Dobra, gościu, giń po prostu. Pyk, pyk, oczyszczamy dzielnicę z głupich wagosów, frajerosów, pyk, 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 easily. E, jeszcze ich trochę zostało oczywiście.
Keep together!
Nie będzie tak, że zabijemy pięciu na krzyż. Trzeba całą dzielnicę po prostu ludzie wyczyścić. Co dla mnie nie sprawia problemu, ja mogę w takich misjach brać udział. Wściekłe nogi węża, C J. Okej, te helikoptery jeszcze tam w tle, które sobie latają. Czy był jakiś film o takiej tematyce, że były takie zamieszki na całe na przykład Stany Zjednoczone, powiedzmy? Dajcie ludzie znać w komentarzach, czy coś takiego było, bym pooglądał takie gangowe może zamieszki właśnie, że może coś takiego się stało, że wszystkie gangi ruszyły, proszę państwa. Wszystkie walczą na ulicach. Okej, teraz patrzcie, pyk tutaj, nie jest żaden problem. Ja idę i po prostu heady im walę. No, ogólnie właśnie, nie wiem, czy mówiłem to już na jakimś odcinku, bo tak jak wspominałem, no po G T A San Andreas ja chcę zrobić Vice City. Myślę, że to jest takie dosyć naturalne podejście. Niektórzy po G T A San Andreas robią G T A pięć, wink wink. E, ale jeszcze miałem tutaj takie pytanie, czy chcielibyście zobaczyć Maxa Payne'a trójkę po Watch Dogsach? Bo w sumie zastanawiałem się, czy by może albo Mafię trzy nadrobić z powrotem. Coś takiego. Okej, skierować się do alei musimy, ale ten Max Payne trzy brzmi dobrze, szczególnie, że ja dwójeczkę od dwójeczki zaczynałem na tym kanale, można powiedzieć. Od dwójeczki na maksymalnym poziomie trudności, także, a w trójeczkę nigdy nie grałem, także to byłoby ciekawe, mogłoby być ciekawe. Sam bym po prostu z chęcią pograł i się zastanawiam, czy, czy byście chcieli obczaić Maxa Payne'a trójeczkę.
What you dudes waiting for?
Może za jakiś czas L A Noire, bo Zireael nie dokończył serii. Okej, lecimy tutaj, proszę bardzo.
That was the easy bit, eh? Now we go to the Viper's Nest. This is where it gets tough. Luckily, we have a little surprise up our sleeves. Eh, Sonny?
That's a rocket launcher, man. We'll bring the National Guard down on us.
Look around you, C J. The whole city is a war zone. Come on, I want to take my house back.
<laughs> No okej, trzymaj się blisko Cezara. Teoretycznie ja mam sto osiemdziesiąt sześć. O Jezu, on z tej wyrzutni wali. Ja pierdzielę. No ja ich zniszczę bez problemu. To, to nie jest żaden that is not a problem for me. Eee, czy ten koleś zginął z kataną? No nie, mój ulubiony gościu! Nie, jak mogliście zabić kolegę z kataną? Jak mogliście zabić japońskiego y, Latynosa?
Shit, Hazer!
He's pretty bad. Caesar!
Watch it there, more vagos! They're coming over the walls!
Dobra, będę was osłaniał! Chroń Cezara, no spoko. Heiser, on się Heiser, no <laughs> Heiser, X D, Heiser. Siła gangu mi spadła, zabili mojego członka gangu i drugiego. Zostałem chyba sam. Nie, je-, jeszcze jest jeden ziomek z gangu od nas. A ten z wyrzutni rakiet na blisko, on dostał jeszcze, kurde, nie.
Let's fucking finish this!
I'm with you, man. Let's take these punks.
O nie, Heiser, o nie, Sany.
Vagos rule this barrio now. Aztecas are no more. Burn, Aztecas, burn!
Ja pierdzielę, gościu. Naprawdę z wyrzutnią. Czekajcie, bo on ma jakoś więcej zdrowia. Dobra, już nie żyje.
This ain't cool now.
Gościu z tym też nie żyje, zdrowie zwiększone. Okej, fajnie, że zdrowie zwiększone. Myślałem, że mam na maksa zdrowie przez uzyskanie misji sanitariusza, ale wiecie co? Te, tak po, po czasie stwierdzam, że w sumie no, uzyskanie na początku takiej ilości zdrowia, zrobienie misji sanitariusza, policjanta czy straż, straży pożarnej byłoby dobrym
All right, that's the last of them.
How's Hazer?
pomysłem na początek.
We need to get him to a hospital.
Hey, I'll take him.
C J, you done more than enough, Holmes. You should get back to the Grove.
All right, S A. I'll see you after all this is settled down.
Thanks, C J, and good luck, my friend.
No okej, jak widać, zakończyliśmy tutaj robótkę. E, zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy do zrobienia. Ogólnie, jak widzicie, w ogóle dotarliśmy tutaj, nie? Biliśmy się taki kawał drogi o Lo-, Los Aztecas, Los Varios Aztecas wrócili! Super! No, ogólnie mamy tutaj punkt zapisu i komóreczka dzwoni, także odbierzemy jeszcze.
What up, bruh?
C J, I've been thinking. The city's big, but it ain't that big. Some fools know where Smoke's hiding. But as long as the Grove Street families don't rule the streets, his money's gonna mean more than our rep.
What you got in mind?
We gotta hit those Ballas and Vagos with everything. Hit every neighborhood they got.
If that's the only way, I'm down for that.
I'ma see what I can find out in the streets. Big love, bro.
Much love, bruh.
No okej, jak widzicie, ze Sweetem trzeba będzie uderzyć na kwadrat i pozdobywać troszeczkę miejsc. Nie, on się tu zabije zaraz. Kurde, C J, proszę nie zabijaj się, ja chcę zapisać grę. Musisz przejąć więcej terenów gangów w Los Santos i myślę, że kolejny odcinek, e, będzie właśnie na tym polegał, że będziemy przejmować tereny gangów po prostu. Także przypomnę tylko, jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie śmiało zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, e, oraz włączyć powiadomienia, czyli taki dzwoneczek obok liczby subskrypcji. Ja się na dzisiaj będę z wami żegnał, e, mówił, e, oczywiście wściekłe pięści C J'a Węża, także mam nadzieję, że wam się ta postać spodoba. <laughs> Oczywiście, że nie. <laughs> To jest, to jest pytanie takie retoryczne. Także ja dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie. Hejka!